Paproch przyjechał do nas ze Zbrudzewa. Błąkał się tam z wrzynającymi się za małymi szelkami i kawałkiem łańcucha, więc możemy spodziewać się, jak wyglądała jego przeszłość. Pewnie niezbyt kolorowo. U nas w schronisku jest od kwietnia zeszłego roku, czyli prawie rok. Na początku mieszkał sobie w kojcu zewnętrznym, a na początku roku w styczniu przyszedł czas na jego kastrację. Że mieliśmy wtedy noworoczne przepełnienie zwierząt w schronisku, nie bardzo mieliśmy go gdzie po zabiegu umieścić. No i od tamtej pory mieszka sobie w naszej gajowej kuchni w budynku edukacyjnym. Mieszka tam w dużej klatce kenelowej, ale bardzo dużo czasu spędza poza nią, biega sobie tutaj u nas przed budynkiem, luzem. I muszę stwierdzić, że odkąd mieszka w naszej gajowej kuchni, i on zyskał, i my zyskaliśmy, bo mamy okazję bliżej go poznać. Paproch jest niesamowicie fantastycznym psem, uwielbia długie spacery, uwielbia głaskanie, przytulanie. Jak tylko może, to spędza z nami czas w kuchni, w budynku, na sali. Także no myślę, że w tym wszystkim miał dużo szczęścia, że trafił jednak do tej klatki kenelowej. Polecamy go rodzinom, które potrzebują przyjaciela, bo na pewno nasz Paproch chciałby resztę swojego życia spędzić u boku ciepłych ludzi. Nie polecamy go do domu z małymi dziećmi, ale jestem pewna, że będzie niesamowitym przyjacielem. Lubi spacery, co prawda maratonu może z nami nie przebiegnie, ale jak widać tutaj po długości linki, bardzo lubi sobie pobiegać po lesie, także no polecamy naszego paproszka, niech z naszej kuchni pojedzie prosto do domu.